Muszę, to standardowo.
Ile Stadler auto na tablica?
Mhm. Kurwa,
Bezahlen.
To nie jest ta pani sprzęt, co chodziła na wabank?
Kannst du hier auf äh, Datum eintragen?
Ach ja, klar. Habe ich gesehen, noch gefragt, ne?
zwanzigste Jahr. Ne?
Sześć, jakie paczki? Dziewięć. Nie wiedziałem, że mam kłopoty z liczeniem euro, bo...
Hier, ich habe geschrieben, der Betrag vollständig erhalten.
Dziewięć.
Okay.
Alles. Winterreifen, Felgenbaum, Gummimatten sind drin, Reifen und Baum.
Ja, ja. <laughs> Drei mal drei.
Mhm. No to lepsze zaprawki niż kurczę.
Niż odpryski.
Zupełne, no.
Niestety, kamyki to jest rzecz...
Ja mam całą maskę z kamyka.
No, no niestety, no, kamyki, ale szyba nie, nie? Szyba nie. No, tak patrzyłem cała, bez żadnych odprysków, bez żadnych śladów takich, które wskazują na to, że była uderzana. Serwisowe są niepotrzebne.
No to zobaczcie.
O, przepraszam.
Serwisowe są w skoku.
Badanie techniczne.
Lecą koła zimowe.
O, wycieraczkę tak, gumę. Ale folię też, wiesz?
B M K już na tablicach, auto kupione, a mamy wtorek, dwudziestego września i na pokładzie pana Michała, fana Depeche Mode. Eee, dziś naprawdę szybka akcja. Uwaga. Dziś naprawdę szybka akcja, bo auto kupiliśmy w pół godziny i uwaga, bez jazdy próbnej. O tym wszystkim pan Michał e, wiedział, bo, bo wczoraj z nim ustaliliśmy e, warunki zakupu tego auta. Sprzedawcą jest Niemiec prywatny. Miał czas z nami się spotkać tylko w pół do siódmej rano. Mówi, że będzie miał godzinę, godzinę piętnaście, bo potem jedzie do pracy. Niestety po drodze złapaliśmy korek i spóźniliśmy się trochę. Przyjechaliśmy tutaj w pół do ósmej. Mieliśmy dosłownie pół godziny na to, żeby się zdecydować kupić auto i pan Michał no, kupił to auto. Auto jest w perfekcyjnym stanie. Z dwa tysiące piątego roku, dwóch właścicieli, sto trzydzieści dziewięć tysięcy przejechane, serwisowane bardzo regularnie, dużo rachunków, potwierdzenia z, z badań technicznych, także przebieg się zgadza. Tak jak powiedziałem, auto w perfekcyjnym stanie, hamulce, felgi, opony, no wszystko w idealnym stanie. No niestety nie można było wykonać jazdy próbnej, tak jak mówiłem, bo Niemiec wymeldował wczoraj to auto, bo kupił już nowe i tablicę przeniósł, no, numery właściwie przeniósł na, na nowe auto. Auto było używane tylko w okresie letnim, zimą nim nie jeździł. Drugi właściciel, pierwszym właścicielem od dwa tysiące piątego roku do dwa tysiące jedenastego roku był Niemiec, rocznik tysiąc dziewięćset trzydzieści, przejechał nim sto trzydzieści, sto trzy tysiące kilometrów. Ten kolejny przez pięć kolejnych lat przejechał trzydzieści pięć tysięcy. Więcej go polerował, jak powiedział, niż nim jeździł. Auto miało lakierowany prawy tylny błotnik i o tym Niemiec nam przed przyjazdem powiedział. Tak auto kupił. Miał taką informację w swoim koffertragu, gdzie wpisana była informacja o tym, że był lakierowany prawy tylny błotnik. No, takie auto kupił już przy przebiegu sto trzy tysiące.
Co jeszcze? Aha, cena najważniejsza. dziesięć tysięcy euro. Po negocjacjach krótkich i do których e, Niemiec niechętnie się skłaniał, dziewięć tysięcy sześćset. To tyle. Chyba z najważniejszych informacji. Może podsumuję, jeśli o czymś zapomniałem. dwa tysiące piąty rok, dwóch właścicieli, sto trzydzieści dziewięć tysięcy, pięćset trzydzieści w benzynie. dziewięć tysięcy sześćset euro. To tyle.